Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Ania i Paweł. Jesteśmy małżeństwem od prawie 2 lat. I chcielibyśmy tak krótko powiedzieć o błogosławieństwie finansowym w naszym życiu. Jakieś 1,5 roku temu, oglądając różne konferencje na YouTubie, trafiłam na konferencję o dawaniu dziesięciny. Mieliśmy już takie pragnienie z mężem, żeby jakoś wspomagać, jakoś dawać coś właśnie też taką jałmużnę, jeżeli chodzi o Kościół, ale nie wiedzieliśmy, w jaki sposób to robić. No i trafiłam na tą konferencję, nawet nie pamiętam, czyja to była. I tak pomyśleliśmy, porozmawialiśmy i tak stwierdziliśmy, że zaczniemy dawać dziesięcinę z tego, co mamy. No, nie, znaczy to nie było też tak, że nie wiadomo, ile zarabiamy, ale no, taka w nas decyzja dojrzała i
I też mimo, że... Znaczy najpierw też przemodliliśmy trochę tą decyzję, ale no...
znaczy mieliśmy bardzo dużo oporów <laughs> też, bo
Tak, no bo właśnie i czynsz był drogi i no w pracy nie wiadomo, bo to też na umowach byliśmy na początkowych takich, ale chcieliśmy też jakoś zaufać i też się dzielić trochę tym, bo to tak, bo to też doszliśmy do takiego wniosku, że to, co mamy, to, co dostajemy, to też jakby no, nie zależy do końca jakby od nas i też Bóg ofiaruje i dobrą pracę, i finanse.
co mamy? To też nie jest nasze.
No i tak postanowiliśmy właśnie, że tak będziemy co miesiąc dawać tą dziesięcinę i to też w takim sensie, że to, co dostaliśmy netto, po prostu no, obliczaliśmy 10% i przesyłaliśmy na jakąś, też pytaliśmy Pana Boga w modlitwie na jakiś cel, czy żeby nam może podsunął jakąś fundację albo zbiórkę.
Czy na remont kościoła.
No tak.
No tak.
I tak zaczęło się, że przez pierwsze pół roku było coraz gorzej tak naprawdę finansowo, bo nam dużo wydatków zaczęło dochodzić. I było w takim momencie doszliśmy, że było chyba z 80 zł na koncie pod koniec miesiąca.
Tak.
I tak trochę się przeraziłem i no tak zacząłem <laughs> wątpić.
Mieliśmy bardzo poważny remont mieszkania, gdzie musieliśmy go zrobić.
Tak i muszę...
To nie było tak, że mogliśmy sobie to przesunąć, tylko musieliśmy już.
Tak i no i już naprawdę już miałem duże zwątpienie w to, ale no postanowiliśmy, słowo się rzekło, I po pół roku zmieniłem pracę, dostałem ofertę i to też na rozmowie negocjowałem jakby inną stawkę, a później się okazało nagle przy aprobacie tam pracy, że w ogóle ta stawka jest znacznie większa.
Słowo się rzekło.
Nie wiem też jak to się stało. Moja żona też dostała podwyżkę w pracy.
Znaczną, tak.
Tak, gdzieś tu jeszcze doszła jakaś taka dziwna umowa pracodawca o jakimś zakazie konkurencji i tam zaczęli coś płacić, to nagle nasz dochód wzrósł dwukrotnie, co nas przeraziło. I najciekawsze jest to, że właśnie przy modlitwie, kiedy właśnie ten pierwszy miesiąc taki, gdzie w zasadzie te wydatki wzrosły, czyli ten przychód wzrósł, to dostaliśmy taką prośbę jakby gdzieś tam na Facebooku od znajomych, że jest jakaś zbiórka potrzebna i
A czy to był trener drużyny chłopców, drużyny piłkarskiej chłopców i prosił o to, żeby go wspomóc, potrzebuje koszulki dla tych chłopców.
no
Ja się zapytałam, ile, przepraszam.
i Ania się zapytała właśnie, ile potrzebuje, bo tak się zapytała, czy nam jakąś kwotę możemy przesłać.
Ogólnie.
Zapytaliśmy po prostu, ile potrzebuje i się okazało, że to jest właśnie ta kwota, którą pierwszy raz jakby otrzymaliśmy, tak dokładnie, tak naprawdę. No i tak też trochę z oporami, no bo trochę też to no, przemodliliśmy i też trochę zweryfikowaliśmy, ale przekazaliśmy tą kwotę. I to też był taki dla nas znak, że też jakby Pan Bóg chciał przez nas też wspomagać. I też w ciągu tak roku kolejnego jakby ta pensja pewnie się utrzymała i też nawet dochodziło do momentów, gdzie tam też przez jakieś, nie wiem, bonusy nagle z firmy, czy coś takiego, że to nawet do trzykrotnie ta pensja wzrosła, ten przychód. I
A czy chcielibyśmy tylko tak zaznaczyć, że nie oczekiwaliśmy od <laughs> tego, że Pan Bóg nie wiadomo jak nam zacznie, bo, znaczy słyszeliśmy o tym błogosławieństwie, jeżeli Pan Bóg też odda finanse i w ten sposób się zacznie wspierać też potrzebujących, ale nigdy nie no dzięki łasce Bożej nie mieliśmy takiej postawy, że o, zaczniemy płacić, to Pan Bóg nam zacznie nie wiadomo jak wynagradzać. Tylko po prostu chcielibyśmy zachęcić, żeby tą sferę finansową, która no, też dla wielu młodych małżeństw, w ogóle no, czy dla studentów, no jest taką ciężką sferą, żeby też oddać Panu Bogu. Zachęcamy do tego, żeby się nie bać, żeby oddać również prowadzenie tej kwestii Panu Bogu. Chwała Panu.
Chwała Panu.